Jeśli chodzi o informację na temat tytułu czy zakresu kontroli, proszę Państwa, to udzielimy odpowiedzi na piśmie, bo tam są trzy kontrole: NIKu, KASu i, i C B A. No więc tak nie za bardzo wiemy, o którą kontrolę pani radnej chodziło, więc na wszelki wypadek odpowiemy na temat wszystkich kontroli. Ale nie mam przy sobie tych informacji. Generalnie dotyczyło to środków, zakupu środków ochrony indywidualnej związanej z zapobieganiem COVID, ale to jest bardziej taki opis niż, niż, niż dokładna nazwa tego projektu. Jeżeli chodzi o kwestie pieniężne dotyczące wynagrodzenia, odprawy, te świadczenia są wypłacane przez spółkę, więc my ściągniemy ze spółki te precyzyjne informacje i, i, i wówczas będziemy mogli udzielić. Nie chciałbym wprowadzić w błąd. One są na poziomie zgromadzenia wspólników określone w formie przedziału, więc to zależy od kwoty, która jest potem wypłacana na poziomie spółki. Dlaczego odwołano, skoro nie postawiono zarzutów? No proszę Państwa, jest pewna różnica między postawieniem zarzutów na gruncie prawa karnego, gdzie wszystkie wątpliwości muszą być wyjaśnione i, i, i generalnie nie stawia się zarzutów, nie mając ku temu mocnych podstaw. Natomiast kwestia relacji właścicielskich i zaufania do prezesa nie, nie ma tak daleko idących rygorów. I to, co może być podstawą do utraty zaufania w relacjach właścicielskich, jest dalekie od tego, co może być wystarczające do postawienia zarzutów w sprawie karnej. Więc tak chciałbym to wyjaśnić. Więc tyle, tyle tytułem komentarza. Dziękuję.